Cześć, witaj na naszym kanale. Jeśli jesteś mężczyzną po 40 i martwisz się o zdrowie swojej prostaty, ten film może okazać się dla Ciebie przełomowy. Dziś pokażemy Ci, które rodzaje mleka najlepiej wspierają zdrowie powiększonej prostaty, problemu, który dotyka miliony mężczyzn na całym świecie. Co najważniejsze, dowiesz się, czego unikać, które opcje naprawdę działają i jak w prosty sposób włączyć je do codziennej diety. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, bo na tym kanale mówimy poważnie o zdrowiu mężczyzn, zawsze w oparciu o naukę i w prosty, zrozumiały sposób. I koniecznie zostań z nami do końca, bo ostatni rodzaj mleka może Cię zaskoczyć, a jego korzyści wykraczają daleko poza samą prostatę. Zaczynamy? Zanim przejdziemy do odpowiednich rodzajów mleka, warto zrozumieć, czym jest powiększona prostata, czyli łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH. To nienowotworowe powiększenie prostaty, które może powodować takie objawy jak trudności z oddawaniem moczu, słaby strumień, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza i częste wstawanie w nocy do toalety. Wszystko to znacząco obniża jakość życia, wpływa na sen i nawet na samopoczucie psychiczne. Na ten stan wpływa wiele czynników: wiek, genetyka, styl życia, a przede wszystkim dieta. I tutaj właśnie wybór odpowiedniego mleka może mieć ogromne znaczenie. Mleko i jego przetwory to część codziennego jadłospisu większości ludzi. Jednak nie każde mleko działa korzystnie na prostatę. Niektóre rodzaje są prozapalne, pełne hormonów i nasyconych tłuszczów, które mogą pogarszać stan prostaty. Inne zaś zawierają przeciwutleniacze, witaminy i związki o działaniu przeciwzapalnym, które mogą zmniejszyć objawy i spowolnić rozwój choroby. Przejdźmy teraz do najlepszych rodzajów mleka, które warto rozważyć, jeśli zmagasz się z powiększoną prostatą. Mleko migdałowe to jedna z najlepszych alternatyw dla mleka krowiego w przypadku problemów z prostatą. Dlaczego? Ponieważ naturalnie nie zawiera laktozy ani kazeiny, dwóch składników, które mogą powodować stany zapalne w organizmie. Jest bogate w witaminę E, silny przeciwutleniacz chroniący komórki prostaty przed stresem oksydacyjnym. Zawiera mało kalorii i praktycznie nie ma tłuszczów nasyconych. Uwaga! Wybieraj zawsze wersję bez dodatku cukru i wzbogaconą w wapń oraz witaminę D. Świetnie komponuje się z koktajlami, kawą i daniami wytrawnymi. Jest uniwersalne, zdrowe i sprzyja Twojej prostacie. Mleko owsiane zyskuje na popularności i to nie bez powodu.
Jest doskonałe dla mężczyzn, którzy chcą zadbać o prostatę z trzech powodów. Zawiera beta-glukany, czyli rozpuszczalny błonnik, które obniżają cholesterol i wspierają zdrowie serca, co ma ogromne znaczenie przy problemach urologicznych. Działa przeciwzapalnie i pomaga utrzymać równowagę hormonalną, zwłaszcza przy regularnym spożyciu. Jest lekkostrawne i ma neutralny smak. Idealne na śniadanie. I co ważne, nie zawiera tłuszczów nasyconych ani hormonów zwierzęcych, co pomaga ograniczyć stany zapalne prostaty. Naturalne mleko kokosowe, i podkreślam naturalne, a nie przemysłowe pełne dodatków, to kolejna świetna alternatywa. Choć jest bardziej kaloryczne, zawiera średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, jak kwas laurynowy, które działają przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie. To także bogate źródło selenu i magnezu, minerałów wspierających równowagę hormonalną i zdrową pracę prostaty. Jak zawsze, klucz tkwi w umiarze. Używaj mleka kokosowego w małych ilościach, zwłaszcza do gorących napojów i koktajli z owocami o działaniu antyoksydacyjnym. Mało znane, ale bardzo skuteczne. Mleko lniane. Siemię lniane to jedno z najbogatszych roślinnych źródeł omega-3 i lignanów, związków, które pomagają zmniejszyć rozmiar prostaty przy łagodnych i umiarkowanych przypadkach BPH. Regulują poziom estrogenu w organizmie, co ma kluczowe znaczenie dla równowagi hormonalnej u mężczyzn, oraz zmniejszają markery stanu zapalnego we krwi. Mleko lniane możesz łatwo zrobić samodzielnie w domu. To świetna opcja do koktajli, płatków i naturalnych przepisów. Jeśli jeszcze go nie próbowałeś, koniecznie daj mu szansę. Twoja prostata ci za to podziękuje. To chyba najmniej znane mleko, ale z ogromnym potencjałem zdrowotnym. Mleko konopne jest bogate w kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6 w idealnej proporcji dla organizmu. Zawiera kompletne białko roślinne wspierające regenerację komórek. Jest źródłem cynku, minerału kluczowego dla zdrowia prostaty. Badania pokazują, że regularne spożywanie produktów bogatych w omega-3 zmniejsza ryzyko powikłań prostaty, w tym nawet raka. Mleko konopne jest też hipoalergiczne. Można je pić, nawet jeśli ma się alergię na soję, gluten czy orzechy. To jedno z najczęstszych pytań. Niestety, mleko krowie w standardowej formie nie jest zalecane dla osób z powiększoną prostatą. A oto dlaczego. Zawiera kazeinę A1, białko mogące wywoływać ukryte stany zapalne. Zawiera naturalne i dodawane hormony, które zaburzają równowagę hormonalną u mężczyzn. Zawiera tłuszcze nasycone, powiązane z pogorszeniem się stanu prostaty. Jeśli naprawdę nie możesz zrezygnować z mleka pochodzenia zwierzęcego, wybieraj wersje organiczne od krów karmionych trawą, o niskiej zawartości tłuszczu albo mleko A2 z innym rodzajem kazeiny, uważanym za mniej zapalny.
Ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli chcesz chronić swoją prostatę, mleka roślinne to zdecydowanie lepszy wybór. Skoro już znasz najlepsze rodzaje mleka, oto kilka szybkich wskazówek, jak włączyć je do swojej diety. Na śniadanie zamień mleko krowie na mleko migdałowe lub owsiane do kawy i koktajli. Używaj mleka kokosowego z owocami jagodowymi i siemieniem lnianym jako przeciwzapalnej bomby. Testuj mleka roślinne w naleśnikach, owsiankach i wypiekach. Zmieniaj je co kilka dni, by urozmaicić składniki odżywcze. Troska o prostatę to nie tylko leki. Dieta to potężny sprzymierzeniec, a mleka, które wybierasz na co dzień, mają realny wpływ na zdrowie prostaty. Migdałowe, owsiane, kokosowe, lniane i konopne to mądre, smaczne i profilaktyczne wybory. Ograniczenie mleka krowiego to prosty krok, który może dać ogromne efekty w dłuższej perspektywie. A teraz napisz w komentarzu. Próbowałeś któregoś z tych mlek, które najbardziej ci smakuje? A może masz pytanie, które mleko byłoby najlepsze w twoim przypadku? Jeśli ten film ci się podobał, zostaw lajka i subskrybuj nasz kanał. Znajdziesz tu zawsze rzetelne, praktyczne i aktualne informacje, które pomogą ci żyć zdrowiej i lepiej. A jeśli dotrwałeś do końca, gratulacje! To znaczy, że naprawdę dbasz o swoje zdrowie. I to już stawia cię o krok przed innymi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się i dbaj o siebie.